Pięk. Film ten zawiera fragmenty, w których występują amatorzy i nie ma na celu nikogo zniesmaczyć, zalecamy ostrożność. Okay. <śpiewa> <śpiewa> Jesteśmy w Jocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy w Jocha Gang, uszy, trzeci dzień. My jesteśmy w Jocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy w Jocha Gang, leczę uszy, trzeci dzień. Jestem Jocha Gang, jestem Jocha Gang, jestem Jocha Gang, my jesteśmy w Jocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. Jestem Jocha Gang. Jestem. Jocha jestem, jestem, Jocha My jesteśmy w yo gang leczę uszy trzeci dzień Włosy mam na klacie i osrane gacie Kontent nam się kończy, to nawijam u nohacie Dupy se matitka pozwiemy Prawa nutki zabierzemy, agencja to chemie. On to wielki psychol number one, zero. Siedlowy burdel dziczy i sprzedaj namonia Na trzepaku z debilami Gerdynku sta kwiona Insta, Facebook, Twitter, Twitter Wyśmiewaju, Peter Rano, we dnie w nocy Leksiu się tu toczy My jesteśmy w rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy w gang, Geng, lecie uszy trzeci dzień. My jesteśmy wioha rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy w gang, Geng, lecie uszy trzeci dzień. Jestem w Jocha jestem w Jocha jestem my jesteśmy w rozwalamy każdy dźwięk w joha jestem w joha gang jestem w my jestem. jesteśmy w joha gang lecz uszy trzeci dzień okej okay. no, no, na pewno lepszy niż oryginał, no tak za dwa razy się uśmiechnąłem Co raz razy samochodu